Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Pick a Card. I jak po tytule widzicie, dzisiaj będziemy odkrywać zagadnienie, jakie relacje są dla Ciebie wspierające. Będą trzy grupy kart i będzie to tarot światła i cienia. A zatem jeżeli Was to zagadnienie zainteresowało, to zapraszam Was do oglądania. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, numerologia, karty anielskie, rytuał również nie są mi obce. Na kanale nie tylko Pick a Card, również znajdziecie tutaj horoskopy, naukę tarota, numerologię, wiele, wiele innych playlist, które mogą Was zaciekawić. Zapraszam do rozglądnięcia się. Są możliwe oczywiście indywidualne spotkania online ze mną. Gdybyście potrzebowali wskazówek wsparcia, to zapraszam na stronę, tam macie wszystkie informacje. Gdybyście chcieli rozwijać swoje umiejętności, kurs tarota w formie wideo, możecie wykupić do niego dostęp. A więcej informacji rzecz jasna na stronie. Moi drodzy, nie zapomnijcie o łapce, o subskrypcji, komentarzu na dole po wyborze grupy kart, jak się z tym wyborem czujecie i czy to z Wami rezonuje. No to co? Podgląd na karty. Mamy tutaj podgląd na karty, mamy trzy grupy kart. Wybierzcie pierwszą, drugą czy trzecią, którą wybieracie. Jeśli wybraliście pierwszą, to teraz tak, karta numer 1. Dwójka różek to jest relacje, które patrzą w podobnym kierunku, patrzycie w podobnym kierunku. Również jesteście tacy ciekawi, czyli te relacje, które też są takimi, nazwijmy to, badaczami, relacje, które osoby, które również chcą czerpać informacje, są ciekawe tego, co przed nimi. Taka historia się tu pokazuje. Osoby, które potrafią cieszyć się Twoimi sukcesami, które też motywują Cię do tego, żebyś Ty potrafił, potrafiła, żebyście się potrafili cieszyć tymi małymi kroczkami, tymi małymi zwycięstwami i Was jeszcze motywują w tym wszystkim. Karty też pokazują tutaj, że te relacje nie do końca są jakby na poziomie serca, w sensie, czyli chodzi o kwestie, nie wiem, z rodziny, które gdzieś tam się funkcjonują, bo one mi się pokazują jako takie, które mogą w jakiś tam sposób nie pokazywać się jako te, które są dla Ciebie wspierające. Paź kielichów jest kartą, która mówią o tym, że to są najczęściej młode osoby, osoby, które w jakiś tam sposób działają na płaszczyźnie wzmacniające i osoby, które gdzieś tam przeszły też taką, nazwijmy to, pracę ze sobą. I takie osoby są dla Ciebie wsparciem. Zatem jakie relacje są dla Ciebie wspierające? Te, które patrzą w tym samym kierunku co Ty, chcą się rozwijać, widzą możliwości, potrafią cieszyć się z Twojego sukcesu, motywować Cię do działania. To jest karta negatywna, dziesiątka kielichów, czyli to są też te relacje, które się nie ograniczają, bądź nie próbują też wsadzić w jakieś ramy na tej zasadzie. Natomiast jakie to są osoby? Te, które również przepracowały właśnie być może proces z własnym ego, ale także przepracowały tak zwaną wartość własną, czyli jeżeli ktoś w jakiś tam sposób wzmocnił swoją wartość, chce się rozwijać i widzi możliwości Twoje, to te relacje są mocno wspierające, rozwijające i warto, żebyś w takich relacjach funkcjonował, żebyście w takich relacjach też funkcjonowali. A taka jest podpowiedź, wskazówka. Natomiast co jeszcze karty chcą? Tu kropeczkę nad i, rycerz monet. To są relacje, które nie mówią Ci, czego nie możesz, a mówią Ci właśnie, ile potrafisz. Bardzo ciekawa interpretacja, w sensie to, co się pokazało. To teraz, moi drodzy, dla tych, którzy wybrali drugą grupę kart, co tu się zarysowało? Osoby, które są doświadczone życiowo, ale również i wykształcone na zasadzie wiedzy, którą mają. Niekoniecznie, bo kapłan jest osobą doświadczoną w wiedzy praktycznej i teoretycznej, ale nie zawsze tej stricte naukowej. Nie jest to takim elementem czy też wyznacznikiem. Ona ma wiedzę, zdobyła wiedzę, ma tę wiedzę, ale również i praktykę na tej zasadzie. Takie relacje są wspierające, takie, które Ciebie nie ograniczają i które nie próbują wsadzić Cię właśnie w jakieś zaszufladkowanie, wręcz Ciebie wyciągają z tego zaszufladkowania. To, co jest w negatywie, nie łącz pracy w relacjach, które miały być te wspierające, natomiast Ty możesz w jakiś tam sposób dzięki, czy też poprzez obserwację tych ludzi zwracać uwagę, z kim Ci jest po drodze. I karta wisielca jest kartą, która mówi o tym, że te osoby, te relacje są wspierające dla Ciebie, które potrafią tak jakby położyć się po drugiej stronie, tak jakby postawić się na miejscu, przynajmniej przypuszczać, bo wiadomo, że i tak nie potrafimy i nie będziemy potrafili zdecydować, będąc nawet w tym samym miejscu, bo to, nazwijmy to, sytuacje składowe mogą być inne, ale przynajmniej próbować zrozumieć położenie drugiej osoby. Zatem te osoby, które wybrały drugą grupę kart, Jakie osoby czy też relacje są wspierające? Te, które mają wiedzę i doświadczenie. Te osoby nie ograniczają, nie próbują cię zaszufladkować. Nie generuj tych historii, czy też historie zawodowe, okołozawodowe mogą nie być tym czynnikiem, w którym ty możesz uznać za wspierające. Raczej to jest dla ciebie takie zadanie, żeby pracować nad tym, że możesz się budować. A karta wisielca jest kartą, która mówi o tym, te osoby, które potrafią widzieć inny punkt widzenia, nie są wąskotorowo myślące. Zatem taka historia jest dla Ciebie tutaj w przekazie. A co mamy tutaj? Karta kapłanki. Są to relacje, które te osoby i wasza konfiguracja może nie do końca przez wszystkich być rozumiana i mam wrażenie, że taka osoba, która cię wspiera, robi to po cichu. Ona się tym nie chwali. Ona po prostu jest kiedy trzeba. Zatem tak to wygląda przy drugiej, a jak mamy trzecią? Osoby, które nie funkcjonują w półprawdach, które nie boją się konfrontacji. Osoby, które w jakiś tam sposób nie mącą, nie są mąciwodami. One krótko, zwięźlej na temat. Osoby, które nie... W ogóle taka ciężka ta grupa jest. Dziesiątka różek jest kartą, która mówi o tym, żebyście nie, że nie są wspierające te, które nakładają jeszcze swoje problemy na ciebie. To jest jakby logiczne, ale karty czasem potrzebują też, nazwijmy to, tą kropkę nad i postawić. A natomiast osoby wspierające to są te, z którymi tworzysz wspólną przestrzeń. Możecie również budować coś wspólnego, być może macie wspólne zainteresowanie, być może funkcjonujecie na wspólnej przestrzeni tak zwanej kreatywnej i to też jest takie, te relacje są dla ciebie wspierające. Zatem osoby, które wybrały grupę kart numer 3, to jakie relacje są dla Ciebie wspierające? Te, w które nie funkcjonują w półprawdach, nie boją się konfrontacji. Te, które nie są mąciwodami. Osoby te nie mówią w koło tematu, tylko mówią jak jest. Natomiast nie są wspierające te, które jeszcze swoje problemy na Ciebie nakładają. Natomiast warto, żebyście się skupili na tych relacjach, w których czujecie się fantastycznie na wspólnej przestrzeni. Być może z kimś wyjeżdżacie, być może z kimś współpracujecie, być może coś wspólnego tworzycie, jakieś projekty, bądź widzicie się w jakimś projekcie wspólnie, to te relacje są, wspólnota szeroko rozumiana jest relacją dla Was Wspierającą. Natomiast jeżeli wy się utożsamiacie z jakąś, nie wiem, subkulturą, utożsamiacie się z jakimś środowiskiem, to w tym środowisku również to wsparcie będziecie potrafili znaleźć. Pamiętając o tym, że są to osoby, które nie funkcjonują w półprawdach, mówią prosto w oczy, nie lawirują, nie zwlekają z pewnymi decyzjami. Natomiast unikajcie osób, które w jakiś tam sposób, bądź stawiajcie im granice, które nakładają jeszcze swoje problemy na was, na zasadzie ty coś mówisz, zmienia temat i jeszcze mówi, a ja to, a ja to, a ja to. Są też takie historie, kiedy na przykład ty mówisz, że coś ci się stało, a ktoś z otoczenia mówi, no ale mnie bardziej się stało. To ta historia nie jest dla ciebie, nie jest to wspierające, a warto albo postawić granice, albo po angielsku się wycofać. Natomiast te osoby, z którą możecie budować własną przestrzeń, środowisko kreatywne, zawodowe, a być może wspólna pasja, to jest to, co was połączy i was będzie wspierało przede wszystkim ciebie. Dajcie bardzo znać, <laughs> bardzo proszę znać, skrót myślowy wtargnął, a jak to z Wami rezonuje, jak Wy się z tą historią czujecie, czy macie wokół siebie takie osoby i czego potrzebujecie w relacjach, aby czuć się, żebyście wspierani byli. Może na dole Wy siebie wypatrzycie też i znajdziecie sobie podobnych. Być może Wasze potrzeby tam na dole właśnie napisane, ktoś zobaczy i powie, hej, słuchaj, mogę Ci pomóc. I znajdziecie siebie. Może właśnie to jest ta wspólna przestrzeń. Oczywiście tego Wam życzę, wszystkiego co najlepsze. A dzisiaj Wam bardzo dziękuję za Waszą aktywność, za Wasz udział. Pamiętajcie o subskrypcji, aby nie pominąć żadnego filmiku. I mam nadzieję, że ten filmik spowoduje uśmiech co najmniej na twarzy, a komentarze spowodują, że traficie na kogoś, z kim będziecie mogli wspólnie biec do przodu. Wszystkiego dobrego, dziękuję, ściskam Was i całuję. Pa!